Siema, to greatdeath kropka p l, witam was w odcinku specjalnym FIFA trzynaście. No i tak, dzisiaj czeka nas odcinek, w którym będziemy mieli okienko transferowe. Czekałem na to, czekałem i wreszcie jest. Wreszcie możemy pozbyć się bagażu niepotrzebnego. Czekajcie, pierw tylko muszę iść tutaj do biura menadżera. Mam jakieś oferty pracy? Nie, dobra, walić to. Wstecz, poproś o fundusze. Poprosimy o dziesięć milionów euro. Nie, o sto dziesięć milionów. Ale zaproponujemy im finał Pucharu Europy, w sensie Ligi Mistrzów. Może skuszą się na to, zobaczymy. Potem czeka nas mecz z Wołgą jeszcze w tym odcinku, na sam koniec. I teraz tak, wstecz, transfery. Sprzedajemy zawodników, tak więc tak. Kogo nie będziemy tak czy siak używać już zbytnio. Bystrow jest na liście transferowej. Lomberca też sprzedamy. Będziemy kupować kilku innych zawodników. Z tych patrzę tak jeszcze... Dan Kolazowicz jest na liście transferowej. Tak poza tym to chyba już nikogo nie sprzedajemy. Nie, już zostawiamy ich. Nie ma sensu. Okej. Dobrze, dalej. Zobaczymy jak tam prośba dodatkowe fundusze. siedem milionów euro. Akceptujemy. Wreszcie nas na coś stać. Zainteresowanie innych klubów. A to jakiś Anas Aszabek. Co to w ogóle jest? Ja nie wiem. Ale spoko. Teraz zobaczymy, jak to tutaj oferty transferowe. Aleksander Swine. Andrzej Machaczkała chce aż tyle, ale odrzucamy ofertę. Patrzcie, Swine już jest warty dziesięć milionów, a kupiłem go za pięć czy tam sześć. Teraz można nawet dostać dwadzieścia milionów za niego, ale odrzucam ofertę. Swine będzie przyszłością w tym klubie bądź innym u mnie. Spartaka tym bardziej odrzucamy. Za żadne pieniądze Swine'a nie sprzedam, przykro mi. Sprzedam do tych innych grajków. Ich nie potrzebuję w zespole. Ilkay Gündogan, dwadzieścia milionów was chyba pogrzało. Nie chcę. Czemu zawsze chcą, oferują mi transfery za kogoś, za kogoś, kogo nie chcę sprzedawać? Ja potrzebuję pieniądze, żeby kupić sobie Davida Luiza. Alex Swine, jeszcze wasza oferta Bayernu jest dość żałosna. Wszyscy Swine'a chcą kupić, wszyscy Swine'a. A ja wam nie chcę go sprzedawać, ale ja potrzebuję trochę pieniędzy jeszcze na transfery, ludzie. Dania. Czy prowadzić Duńczyków, czy nie? A wiecie co, zaakceptuję póki co ofertę. Zobaczymy, jaki spisze z reprezentacją Danii. Może akurat, witamy na pokładzie. O, level dwudziesty trzeci już jest. Mm. Dobrze. Kogo tam mamy w reprezentacji Danii w ogóle? Skład. Czekajcie, dobór składu pierdam może. Hmm. Lump.
To za ciebie odeślemy, weźmiemy Sorensena. Eriksen, Kvist, Schöne, Poulsen, Kahlenberg. Was gdzie wyjdzie. Chociaż nie, to nie ma co tak zbytnio. Ale S P D jest też taki ten. Lewy pomocnik tam jest drugi. Właściwie tu jest więcej tych, tych, więc mogę tutaj wziąć do niego sobie Andresena. Napastnicy, jakiegoś muszę wziąć napastnika jednego jeszcze, Nordstrand na przykład. I zgłaszamy skład. Jak tutaj są jakieś, czekajcie. Wstecz, statystyki sezonu, eliminacje. Jest nieciekawie, dopiero cztery mecze są. Czyli jeszcze, no kurde, tabelę. Mamy cztery mecze rozegrane. Czyli to już jest właściwie prawie cała jedna kolejka, zostało nam sześć spotkań. Ale straty nie ma dużej, są dwa mecze do Szwajcarów. Drugie miejsce jest ciągle w zasięgu, więc nie jest źle. Tak więc trzeba próbować, tylko tyle mogę powiedzieć. Ja potrzebuję jakąś ofertę za kogoś, kogo chcę sprzedać. Telegin. No, jakiś młody, ale można go zawsze sprzedać. dziewięć milionów, ale to jest stanowczo za mało, żeby kupić Davida Luiza. Transfery, kup zawodników. Obrońca środkowy, obrońca. Lunie. Musimy teraz mniej więcej zobaczyć, ile będą chcieli za niego. David Luiz, dwadzieścia pięć lat, osiem milionów, ale chociaż czekajcie. Pytanie o zawodnika. Krasnodar chce go kupić, a Krasnodar chce został tam skupiony przez dość bogatych tych, tych. W tej grze tak widziałem, tam czytałem jakieś. E, tak więc tak. E, transfery, alokacja budżetu. Jak musiał go skusić, to muszę mieć tyle, więc muszę kogoś sprzedać naprawdę. Jeżeli nikogo nie sprzedam, to nie mam szans go kupić. jedenaście milionów aby za niego chcieli. A ja potrzebuję trochę hajsu. Czy dostanę chociaż jakoś, jakieś drobne. Parę milionów euro. Muszę kogoś sprzedać, tylko nie wiem kogo. Raport zwiadowczy tymczasem. Odrzuć, odrzuć, odrzuć. Zobaczymy, tego też zobaczymy. No, całą resztę będziemy obserwować. Hmm. Oferta Bystrow. Dobra, akceptujemy Bystrowa już. Zamiast niego będzie grać na tamtej pozycji jakiś inny zawodnik. Trudno, no, musimy jakoś sobie poradzić, tym bardziej, że Bystrow był do zastąpienia. A będziemy mogli wzmocnić obronę. Sprzedaliśmy dobrze. Teraz kupujemy Davida Luiza.
Informacje o piłkarzu. Kupno jedenaście milionów euro. Spoko. Wampir jedenaście tyle. Albo wiecie co? dziesięć. Złóż ofertę. I zobaczymy, jak tam będą chcieli. Ej, ej, dodaj listy życzeń. Dalej. Musimy go mieć w swoim zespole. Wtedy będzie obrona już o wiele lepsza. Aż złusiłem. Dobra. Oferta nie do przyjęcia. dwanaście nawet. Dam jedenaście i pół. Zobaczymy, czy będą chcieli, czy nie. Tym bardziej, że będzie podstawowy tutaj oferta transferowa Telegin. Go nie potrzebuje i tak. Dość słaby jest jak na swój wiek. Dalej. Mm, no oczywiście. Szybko, ja już mam tylko niecały tydzień. Zainteresowanie klubów David Luiz. Czy to nie. Nie chcę go. Dobrze, dalej. dwanaście. To czekajcie. Alokacja budżetu. Yy, nie to. Tutaj. Alokacja. Dobrze. Nawet tak mogę dać. Ok. Yy, transfery. Yy, zobacz listę życzeń. Nie, czekajcie, to musi być inaczej. Mm, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Negocjacje, o tak. Do oferty transferowej. I ani grosza więcej. Dam za niego, dam mu pensję dziewięćdziesiąt milionów. A trzy tysięcy. Nie zdążę na mecz chyba dwadzieścia tego, ale damy mu kluczowy zawodnik. Tak, żeby miał jeszcze tutaj trochę hajsu, żeby kupić jednego zawodnika perspektyw-, perspektywistycznego. Tak więc trzeba to zrobić w inny sposób. Nowa oferta. Jebane ścierwo. Tyle. Złóż ofertę. Nie, kurde, ma być tam kluczowy. Co ja zrobiłem? Boże, ja muszę go mieć w swoim zespole. Nie chcesz, ty śmieciu. Zagówniarz. Dobra, jakiegoś innego muszę znaleźć. Nie dostanie, nie dostanie żadnej szansy. Kup zawodników. Atrybut poboczny. Skoczność. Minimalna wartość, albo wiecie co, siła. osiemdziesiąt.
Jak najmłodszego znaleźć trzeba. Papadopoulos, Mangala, Munoz, Sako, Kwiaty. A według tego jakiś taki w miarę młody. Mats Hummels za drogi. Holger Badstuber za drogi. Ewentualnie mogę kupić jakiegoś takiego na sezon dwa. I tak właściwie potem odchodzę stąd. Höwedes może. Czekajcie, dane zawodnika. Siła, skoczność. Hmm. Czekajcie, znajdę sobie według... Yy, mm, gdzie to będzie? Główki. osiemdziesiąt główek co najmniej. W miarę tani jest jakiś. Czy nie ma? Puyol dość stary. Ale właściwie mogę... Nie, bo trochę pensja wtedy będzie wygórowana. Vincent Kompany za drogi. Pepe też. John Terry też. Czekajcie, zrobię to w taki sposób. Maksymalny wiek dwadzieścia sześć lat. Teraz patrzymy mniej więcej, kto jest tani. Hmm. Może Garay jakiś tutaj. Ezekiel. David Luiz tutaj. A według wieku? Dominguez, Gladbach, Holger. Hmm. W miarę taki tani. Höwedes chyba, albo D D. Mam tutaj trochę teraz taki... Czekajcie, zrobimy też taki myk, że minimum siedemdziesiąt pięć. Dobrze. Teraz będzie nieco lepiej. I według wieku. Hmm. Papadopoulos, Matip, Badstuber, Dominguez, myślę nad Dominguezem. Ewentualnie Höwedes. Nie wiem, nie wiem. Coś musi być pomiędzy nimi, że to jest taki tani. To jest dość wolny. Dominguez, no powiedzmy, też jest taki sobie. Ma główki duże. Domingueza kupujemy. Kupno za dziesięć milionów.
Nawet jedenaście damy. Muszę go mieć w swoim zespole. Potrzebuję jakiegoś środkowego obrońcy, pilnie. Następny mecz. Wiecie co? Symuluję ten mecz. Nie ma co grać tego meczu. Zamiast niego póki zawsze tam to inny. Pieprzyć to zbytnio. Ważne, żeby wygrać ten mecz tylko. No, Szirokow dwie bramki strzelił z karnego i normalnie z gry. To ma być odcinek bez żadnego meczu. A trzy punkty są. czternaście milionów. Was posrało. Ale za to będę mógł wtedy trochę mniejszy dać ten. Dobrze, damy te czternaście. Dalej, szybko, bo już okienko się kończy powoli. Przyjęta. Dam mu sześćdziesiąt. dwadzieścia procent i kluczowy zawodnik musi się zgodzić. Dobrze, to walić to. Dalej. Przyjęty, witamy Cię w zespole Dominguezie. Miło mi Cię powitać bardzo. Przybył nowy zawodnik. Niestety dość takie słabe zakupy. No ale co poradzić innego. Uff, co ja jeszcze miałem zrobić? Jeszcze miałem... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A tak, kupić jeszcze jednego. Dowolny. I czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ogółem. Dobra, śpieprzyć to. E, teraz tak, to będzie w tych. Liga Polska. Ale jest on dość młody, więc to jest dobrze. A czekajcie, muszę pierw alokację budżetu. Chyba mi starczy, mam nadzieję, tej kasy. Nie jestem pewien. Kup zawodników. Dowolny. No, szybciej, szybciej ogółem. Dobra, damy tyle już tam. Liga Narodowość, dobra, walić narodowość. Liga Polska. Firmowa Ekstraklasa. Dobrze, zespół Lech Poznań. Szukamy. Co jest? Nie ma żadnych kryteriów według czego. siedemdziesiąt. Nie wiem, o co chodzi z tym teraz. Teraz. Mateusz Możdżeń. Starczy mi pieniędzy spokojnie. Ale on wkrótce zostanie jednym z lepszych zawodników. Ewoluuje nawet do osiemdziesięciu prawie. Tak więc kupujemy go. Przyda się nam na taki pięć. Kupujemy. Może się zgodzą. Dalej. Przyjęli, dobrze. Jest dobrze. Damy za niego dwanaście milionów, dwadzieścia procent. Damy ci ważnego zawodnika. Musisz się zgodzić. Właściwie mogę go zrobić w chuja, dać kluczowy. I mamy ostatni dzień transferowy. To będzie niestety ostatni transfer chyba. Dalej. Odrzucony. Lepszych warunków. Nowa oferta przedstawiam w takim wypadku. Dam ci kluczowy, zrobię ci w chuja. piętnaście milionów. Musisz być w moim zespole, potrzeba jakiegoś... Odrzucił. Telegin. Hmm. Tak więc muszę znaleźć jakiegoś innego pomocnika. Transfery, kup zawodników. Jakiś pomocnik, który ma minimalną wartość siedemdziesiąt. Taki. Dość młody. Dowolna liga. Maksymalna zyskowa wartość dwa miliony. I szukamy. Hmm. Ktoś, kto ma nawet takie małe. Ktoś, kto po prostu będzie mógł się rozwijać tak w miarę, w miarę. Tam z tyłu. Tylko nie wiem kto. Robert Mack jakiś. Nie wiem, kogo by to wziąć. Jeszcze tak na dodatek. Ktoś, kto ma w miarę taki overall. W miarę tani jest. Także po prostu był na zapas, na rezerwie. Mm. <laughs> Kupię sobie może tego Jansena. Gra w mojej reprezentacji, więc muszę go kupić. Z Twente Enschede. Złóż ofertę. Dam mu kluczowego. Zobaczymy, jak się spisze. Już się bałem, że moim fiaskiem. Nie do przyjęcia, dwa dwieście. No dobra. Złóż ofertę.
Neven Subotic. Subotic jest nie na sprzedaż. Przykro mi. Olympique Marsylia, ale nie dla was jest Subotic. Dalej. Aż się boję to odpowiedzieć, że mówi nie. Przyjął Jansen. Znaczy przyjął tamten ten. Dano te trzysta już. dziewięćdziesiąt. Będę bez forsy, ale zawsze coś. Dam kluczowy zawodnik, pewnie się zgodzi. Ja tam czasem dostanie szansę gry, wiadomo. Będzie na rezerwie. Odrzucił. Nie uważasz tak, co? Nie uważasz? Przedstawną ofertę, więc... Jezus Maria, czemu mam tak mało kasy? Powiedzcie mi, czemu mam tak mało kasy? Dam ci ważnego zawodnika. Teraz się zgodzisz? Zostało parę godzin. Przyjął, no wreszcie przyjął. Akceptuj ofertę, nie mam właściwie w ogóle hajsu już. Ale jest, mamy nowego zawodnika. Tak można podsumować te zakupy, że były chujowe. Chciałem kupić coś lepszego. No ale już nie będę narzekał. Koniec okienka transferowego. Raporcik jeszcze o juniorach. O, Felix Sauran to będzie w przyszłości gwiazda. Na, na bank będzie gwiazdą w przyszłości. Potencjał ma wielki. Trzeba go tylko dobrze wykorzystać. A Wukcewicz... Zobaczymy, czy jest sens go trzymać, czy nie. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Dane zawodnikiem miesiąca jest. I teraz czekają nas dwa mecze reprezentacji Danii. Pierwszy z reprezentacją Bułgarii, drugi z Hiszpanami. Chyba sobie będziemy potem symulować, więc do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć.